Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Państwo się mają ku sobie od dłuższego czasu. Ja nawet czytałem na plotku, że żona Błażeja się zdenerwowała i nagrała solową płytę z tego powodu.
Na plotku jest Iwona? Boże, moje marzenie.
Nie, wygłupiam się, Błażej.
Boże, jak ja bym chciał być na pudelku i plotku. Myślałem, gdzie?
To nie jest takie łatwe, jak się wydaje, wiesz?
Nie.
Nie, nie jest takie łatwe. Dojrzało w którym momencie, że trzeba zrobić coś większego, no bo to wszyscy pamiętamy męskie granie. Bardzo fajne, z bardzo fajnymi coverami. I w którym momencie pomyśleliście, że jednak fajno było i szkoda, że tak mało, tak?
Ono chyba jeszcze trwało, kiedy tak Marcin Macuk zainspirował nas do podjęcia ostatecznej decyzji, że chyba należy się spotkać.
Mhm. Po singlu Neodym, jak posłuchał, jak Kasia mnie zaprosiła na album swój Degrengolada, ale w wydanie winylowe.
Mm.
I wtedy Macuk napisał SMS-a, którego potem przekopiowała mi Kasia i tak, w grudniu rozpoczęliśmy pracę, a jest wrzesień i album już jest.
O, tak.
O tak.
W małej wersji, ale duża też jest, prawda?
Jest.
Jest. To, że Kasia lubi Błażeja, mówię teraz o sytuacjach artystycznych, żeby nie było, to jest powszechnie wiadomo. Ale chciałem zapytać, czy Błażej był fanem Heja?
Nie wstydź się,
O,
No nie byłem fanem,
nie był.
nie był.
ale teraz jestem wielkim fanem twórczości Kasi, jej pisania, uczę się bardzo dużo. No, jak większość może młodych jakichś takich byczków, którzy myślą, że tylko alternatywa męska rządzi. No byłem troglodytą muzycznym, mam nadzieję, że to się zmienia. No i uczę się, uczę się.
Znaczy nie jesteś już młody, przede wszystkim to się zmieniło.
No to się zmieniło na pewno.
Tak, to się zmieniło. Natomiast to pytanie było z podtekstem, dlatego że słyszałem bardzo wiele opinii, że można brzmi jak piosenka Heja.
Mhm.
Wy też?
Tak, jest tam taki songwriting, taki, tak.
No jest starodawna taka, no.
Ale dlaczego? Nie wynika to z jakiejś tam inspiracji, tylko po prostu, no nie wiem.
To ja zaryzykuję tezę, bo tę płytę odróżnia rzecz o dziwo teraz zaskakująca. Dla mnie nie była nigdy zaskakująca dawniej, że to są piosenki. To są skonstruowane dość tradycyjnie piosenki z refrenem, nie mające 7 minut. I nawet jeżeli jest ta elektronika, to się jej nie czuje, bo to jest takie bardzo, bardzo... I przez to jest to najbardziej awangardowa płyta roku. Odróżniająca się od wszystkiego. Ale to tak wyszło chyba, prawda? Nie, nie, nie.
Nie chcieliśmy przeprodukować.
Mhm.
Chociaż osobiście mi chciało się dodać tam perkusję, bas, klawisze, ale Paweł, Kasia, później też ja. Stwierdziliśmy, że demo, które nagraliśmy w styczniu, dużo bardzo nie odbiega od charakteru, klimatu, temperatury, którą udało się w ostatniej fazie uchwycić.
A powiedzcie trochę o podziale pracy, jeżeli był w ogóle.
No jasne, że był.
To, że muzyka i tekst to wiemy, ale tak w ogóle.
No, jak pracowaliśmy? Głównie pracowaliśmy, to brzydkie słowo, ale zdalnie.
Dlaczego brzydkie?
No tak mi się wydaje, w dobie szukania, no ta płyta jest taka ludzka i kontakt ze słuchaczem jest ważny, a jak no jednak powstawało w to trochę inny sposób i wymienialiśmy się no, spostrzeżeniami, myślami, dawaliśmy sobie konkursy różne, zabawy, a o dzisiaj napiszmy o tym, albo spróbuj napisać tej melodii, Kasia, zobaczymy, czy ci się uda, zawsze się udawało.
Powszechne w ostatnich latach. A, w tym kontekście, okej. Mów, mów, bo o to chodziło w tym pytaniu właśnie. A było tak, że któreś z was coś na ulicy zauważyło, albo pomyślało, albo są takie sytuacje codzienne, które...
No była taka sytuacja dotycząca piosenki Wanna, że prawdziwie po prostu to był ten poranek. Siedziałam w wannie i słuchałam
Nie mów, że słuchałeś techno.
Tak, so serio.
techno. Dlatego, że tego właśnie dnia, sekundę wcześniej, zanim wsiadłam do wanny, ze trzy utwory takie techno wysłał mi perkusista
Okej.
Tomas.
Tomas Błażeja. I ja właśnie sobie tam postawiłam na parapecie głośniczek i słuchałam techno. A Błażej do mnie powiedział, siemasz, co robisz? A ja mówię, leżę w wannie i słucham techno. On mówi, kurczę, to jest super początek piosenki. No i wysiadłam z wanny i zaczęłam <laughs> pisać po prostu swoją zwrotkę.
To ja was przetestuję, przepraszam, bo ja wczoraj miałem, niestety ja nie stworzę z tego nic, ale ja wczoraj miałem taką sytuację.
Kolej, no. Okej.
W centrum Krakowa zobaczyłem znak, on nie był drogowy, taki znak, uwaga jeże. I to jest właśnie coś takiego, prawda?
Tak, tak, tak.
Że się od tego zaczyna.
Mhm.
Przerwałem ci, Błażej. Coś zacząłeś mówić. Już nie pamiętasz, bo cię wytrąciłem, nie?
Nie, akurat pamiętam.
No.
Chodzi mi o to, że czasami były też takie sytuacje, że w utworze, którym to jest hipnoza, czy nie, to, że a tam jest ten tekst o... To wysłaliśmy sobie wczoraj, o tym rozmawialiśmy. Chodzi o to, że ucieczka przed...
A, no to to jest
Tak. Kasia wysłała mi taki
samolocik.
fragment, że ej, dajmy sobie jakiś temat do napisania. I Kasia napisała, to napisz o ucieczce w popłochu zykiem, żalu, gdy już się to udało.
Przed ryzykiem i żalu, gdy już się to udało.
I to był gotowy fragment tekstu.
I on to wsadził w swoją część tekstu, w swoją zwrotkę.
No ale to zupełnie jak siedzę w wannie i słucham techno, to jest
Tak, tak.
Tak, i tak samo Kasia też wsadziła to zdanie.
gotowiec.
No i tak budowaliśmy. No, to, czasami to są bardziej prywatne historie, czasami takie właśnie, że za pomocą zabawy powstał tekst, albo jakiejś takiej gry. No i tak.
Ale ja może Błażej ma inaczej, natomiast jeżeli nawet on mi zadał z kolei tekst, ja miałam napisać o UFO.
Mhm.
I ja mówię, no ale przecież ja nie znam nikogo z UFO. <laughs> A on mówi, a skąd wiesz, może znasz? No i napisałam ten tekst do piosenki Dalej.
Dalej.
Więc tam jest taki fragment, masz z tyłu trzech i w moim odczuciu to byli właśnie ci UFO. <laughs> Ale dla mnie ta piosenka ma znacznie głębsze znaczenie, czyli krótko mówiąc, niby jest to praca na temat, który zadaje Błażej, ale cała ta reszta i w ogóle to, co sobie wyobraziłam, jest dla mnie z kategorii osobistej bardzo.
Reptylianie lub jakieś szaraki.
To jest jakieś takie, to nie jest taki tekst na zlecenie, tylko zlecenie było, natomiast w wyobraźni odpaliłam sobie te wszystkie światy po to, żeby napisać coś ważnego dla mnie.
Czy dla ciebie to była unikatowa sytuacja, że miałaś takiego recenzenta, który jest współpartnerem płyty, którą razem firmujecie?
Recenzenta?
Może te teksty właśnie tak się odbijają jakby nawzajem. No nie jest tak, że piszesz tekst i wchodzicie do studia i nagrywacie, tak?
Nie no, ale to jest niesamowite w ogóle, że ta płyta to jest najłagodniej, najprzyjemniej i najszybciej powstała płyta w moim życiu. A przecież jest ich bardzo wiele. Tutaj nie było żadnych tarć. Typu on wysyłał tekst, a ja mówiłam, wow, piękny. Albo wysyłał melodię, śpiewa melodię
I Kasia za parę godzin wysłała pod tę melodię tekst napisany.
i nie było żadnych odrzutów. Jedna piosenka była taka, że była zbyt ciut wesoła moim zdaniem.
Jedna.
Powiedziałam, ta chyba trochę nie pasuje do tej płyty. A poza tym wszystkie, które wysłał pomysły, wszystkie weszły, bo no nie wiem, no taki był widocznie czas, że dokładnie to, co on proponował, było odpowiedzią na jakieś moje marzenie, pragnienie takie artystyczne.
Czyli dokładnie odwrotnie niż zapytałem. Jesteś dla siebie trudniejszym recenzentem sama niż w tym przypadku, prawda?
No i on ma chyba podobnie.
Tak?
Tak.
No to jest to duet marzenia. Ale zaryzykuję stwierdzenie, że jesteście dość inni, jeżeli chodzi o osobowość. Na przykład Błażej mi się zawsze wydawał bardzo poważnym, introwertycznym stańczykiem kryjącym się za pewną maską albo czapeczką z dzwoneczkami. O. A na tej płycie jest chyba trochę inaczej.
Udało się to, no Kasia się też dziwi, że kurde, no to jak powstała ta płyta? No bo Kasi puszczałem jakieś nowe już swoje rzeczy, gdzie tak próbuję dogonić, bo wysoko podnieśliśmy poprzeczkę, ja bardzo sobie wysoko podniosłem tekstowo.
Ja sobie też.
I teraz pisząc nowe mam, kurde, pierwszy raz w życiu takie coś, że kurde, muszę się pierwszy raz postarać. Już nie mogę wydalić po prostu utworów, tylko chciałbym na nimi trochę dłużej posiedzieć. No i no, Kasia mówi, no to dobra, jak ty tam pisałeś, jak napisaliśmy tamten tekst, a ty teraz tak znowu o niczym. No tak parafrazuję, ale no
To jest nieprawda, nie powiedziałam, że o niczym.
nie, no tak nie wiadomo.
Tylko powiedziałam, że nie wiem, o czym to jest.
<laughs> Tak. No i też zacząłem zastanawiać. Nie było na pewno, my się nie...
Ja nie próbowałem dogonić Kasi w pisaniu, bo daleko, daleko za nią jestem,
Nie kokietuj.
ale też, no, tak.
A nie możesz przyjąć po prostu, że twoje płyty robione samodzielne to jest trochę inny kosmos niż ta, bo ta jest wyjątkowa.
Inne, ale jak poznałem ten kosmos, to ciężko mi już wrócić do tego o niczym. Ja już chcę chyba o czymś. Wreszcie mam 40 lat i wreszcie chcę o czymś chyba.
To powinienem kropkę postawić, bo takie wyznanie to w ogóle jest na koniec, prawie na koniec powieści.
To powiem to jeszcze raz na koniec.
Powiesz jeszcze raz, zapamiętasz?
<laughs> Nie.
Bo musisz tak samo powiedzieć, wiesz, bo to...
<laughs> Dobrze.
Ale ja to wytnę, ja to będę puszczał w radiu tak między piosenkami czasami. O, bo to jest wyznanie.
Okej.
A jak się to przekłada na koncerty? Strasznie mi się podoba tytuł trasy, strasznie.
Tak?
Będzie koncert w Piasecznie?
No, tak.
Tak? Ja nie też, tak?
Ja na przykład jestem w przygotowywaniu z taką panią od nas
Nawet jeżeli nie uda się...
No bo powinno być, nie?
z Domu Kultury. Tak.
Powinno być. No dobrze, no zróbmy. Nawet jeżeli to miało być tak jak wczoraj pod Pałacem Kultury.
Na ulicy wczoraj graliśmy.
Zagraliśmy 3 utwory i kurde, nagle okazuje się, że to się broni z gitarą i z dwoma wokalami, także... Tak, wreszcie udało się zrobić coś takiego, że piosenki, tak jak powiedziałeś, to są piosenki. I one mają się bronić, czy będą, brzydko mówiąc, wypierdziane, czy zagrane <clears throat> z orkiestrą symfoniczną.
A ten występ pod Pałacem Kultury to jest jakaś też myśl w stosunku do koncertów? Że to takie powinno być?
Bardziej o pokazaniu, że my tak naprawdę chcemy, żeby to było takie bliskie ze słuchaczem, takie normalne, bez tej takiej całej otoczki blichtru.
My chcemy do ludzi. Po prostu.
Tak, chcemy do ludzi i spotkanie jest z słuchaczem najważniejsze w tym momencie.
Ja tego nie sprawdziłem w sumie, ale rozumiem, że to nie będzie w takim razie w Nosprze i Narodowym Forum Muzyki, tylko jakoś...
Będzie.
Będzie?
Będzie, a pierwsza część trasy, o której jeszcze mogę mówić, która jest teraz jesienią, będzie taka siedząca, taka... Ale to bardzo dobrze, że słuchacze będą siedzieć, bo będą mogli wtedy kontemplować, dostawać piosenki. Kolejną część, co zaoferujemy, to już nie mogę zdradzać, ale będą różne spotkania na różnych poziomach i w różnych narracjach.
To upewnię się. Kolejna część to jest kolejna część tego samego koncertu, czy to jest kolejna część trasy?
Kolejna część trasy wiosennej.
Okej, okej. <laughs> A nie powiedziałeś, w którym roku.
Nie powiedziałem, w którym roku.
To nie jest grzech.
To nie jest grzech, że chcemy grać i dzielić się z wami tym, cośmy popełnili.
Błażej ma dzisiaj dar takich kropek, stawiania takich <laughs> kropek, po których już nie powinien niczego mówić.
Tak.
Ale to pierwszy wywiad, potem już będę siedział i ślina będzie ciekła.
No dobrze, to zadam pytanie, którego się nie zadaje w takim momencie.
Czy macie w głowie więcej i czy to jest wolumen pierwszy? Znaczy to, że jest wolumen pierwszy wiemy. No tutaj to nie odkryłem Ameryki specjalnie.
Kasia powiedziała, że nie będzie drugiej płyty.
Kłamczu. Wczoraj mu powiedziałem, jak wracaliśmy do domu, że uważam, że bardzo zasadnym, że właściwie w moim odczuciu koniecznością jest, są rzeczy, które występują po prostu, muszą mieć parę. I ja uważam, że super nam się nagrywało tę płytę, natomiast chciałabym sprawdzić, bo to było łatwe. To było jakieś takie, natomiast wyzwanie drugiej płyty, każdy z artystów wie, że to jest dopiero zabawa, to jest dopiero trudność, to jest prawdziwe wyzwanie i ja bym chciała, żebyśmy, znaczy chciałabym sprawdzić, jakby nam się razem nagrywało drugą płytę. Bo to jest zawsze, no nie wiem, dla zespołu każdego, dla każdego artysty druga to jest, zakładając, że pierwsza jakoś przypadła do gustu publiczności, to potem są oczekiwania i potem wszyscy mają już jakieś wyobrażenie, jaka powinna być druga. Więc to jest ciekawe mieć kompana do podejmowania tego wyzwania. Zatem
Szczególnie, że jeżeli ta pierwsza płyta nie miała żadnego planu, to druga będzie miała taki plan, żeby nie być jak pierwsza.
tak, tak.
Oj tak. Znaczy o tym rozmawialiśmy. Jaka ma być temperatura, jaki ma być klimat, jaki ma być level głośności, to no, o tym rozmawialiśmy, że chcielibyśmy pewne rzeczy, ale no na razie to
Ale to się wydarzy na takiej zasadzie, jak to wszystko, co się wydarzyło, przytrafiło nam, czyli jak się pojawi szlachetny, po prostu naturalny impuls, to się wydarzy. Czyli krótko mówiąc, co ma być, to będzie, ale
niebo znajda wszędzie.
O, wow.
Zaczęło się.
<laughs>
No ale musimy też nie zapomnieć o tym, że jedziecie w dość długą, dwuczęściową trasę, więc kontakt ze sobą będziecie mieli, a czasem będzie nudno i wtedy można coś zrobić.
Na razie nie jest nudno.
Nie no, życie naprawdę wartko płynie. To jest bardzo ciekawy czas. W ogóle nie nudny, muszę powiedzieć.
Nie.